La da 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 oh oh oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry, jak widać piękne chwile mnie czekają, a z mniej pięknych chwil ten kurier dalej nam nie przyniósł paczki, więc w sumie nie wiemy, czy robić dzisiaj te zdjęcia, czy jutro. No ale niektórych rzeczy, niektóre rzeczy mamy, więc wolałabym, no właśnie nie wiem, ale tak to wtedy jutro byśmy robili męskie tylko, czy jak?
Tak. Mało tego jest.
Czy ja bym miała z głowy?
Tak, ale mało tego by było. Tu masz łącznie na dzisiaj osiem.
No ja wiem, tylko że w sumie jak już byśmy mieli rozłożone, to można też pozostałe rzeczy zrobić. Bo ogólnie miało być też tak, że przed świętami mieliśmy wypuścić wszystko, co mieliśmy przygotowane. A się nie udało. Więc po świętach, dosłownie celujemy w dwudziesty siódmy, pojawią się dwa ostatnie kolory. Słuchajcie, no życie. Niestety przez to, że jesteśmy jeszcze na tyle małą marką, że nie jesteśmy w stanie zrobić kilka e, dropów i zamówień e, przed, więc robimy po prostu tak, że robimy drop, mamy pieniądze, więc od razu wtedy kupujemy kolejne rzeczy. Musimy też zapłacić oczywiście szwalni, dziewiarni, hafciarni i wszystkim po kolei dostawcom, żeby móc no po prostu zrobić kolejny drop, więc nie możemy robić tak, że na przykład w tym momencie już byśmy robili wiosenny, bo po prostu nie mamy na to budżetu. No i to się też wiąże z tym, z takim ryzykiem, że um, możemy mieć opóźnienia i nic nie jesteśmy w stanie z nimi zrobić. Więc tak niestety wyglądają realia małych marek odzieżowych yy, i ja dalej z tym żelazkiem się męczę, które jest tragiczne. W ogóle to żelazko, ono ma chyba z piętnaście lat. I ja nie żartuję, bo ja je wzięłam z domu, kiedy wyjeżdżałam na studia. A jak wiadomo, już od dawna nie studiuję. W ogóle ja już widzę, jak będę to montować i stwierdzę, wow, ależ ja pięknie kwitnąco wyglądam w tej fryzurze. Ale jeszcze nie roz... nie... Ale ty to widzisz, tu. Tu mam opaskę, tu mam warkocza rozwalającego się.
Naturalna piękność.
Mhm. Proszę, proszę, jak ja jestem ogarnięta już, ale ym, nie było dzisiaj sesji. Dlatego, że ta paczka druga przyszła za późno i już jutro to jest deadline maksymalny, jakim, na jaki możemy sobie pozwolić. Ale za to z dobrych rzeczy zamówiliśmy um, parownicę albo żelazko parowe, takie stojące z marki Steam One i ono powinno być jutro, więc obym była zadowolona, bo to ostatecznie nie jest to, które ma moja mama, ale to ma takie samo, takie same, mm, jak to powiedzieć, takie same cechy, ale ma jeszcze lepszą opinię, więc zobaczymy. Chcę z Wami otworzyć kalendarz, ja już sobie ponagrywałam TikToki, Instastory i tak dalej, więc jest ok.
Hmm. <laughs> Bo napisałam, mamy tutaj w kalendarzu, chociaż może się uda. No zobaczymy. Zabierz siebie slash bliskiego na kawę, więc jeżeli nie chcecie iść sami, zabieracie kogoś i lecicie na kawę. Chociaż w sumie, może jak pójdę na spacer z dziubami, a chciałabym to zrobić zaraz, to mogłabym siebie nawet zabrać na kawę. Ale ja jednak wolę tą z maka. Ja najbardziej lubię chyba tą właśnie z maka, którą Wam pokazywałam w chyba niedzielnym albo w poniedziałkowym vlogmasie, bo ona mi najbardziej smakuje z tego względu, że najmniej czuć kawę. Zobaczymy, czy po prostu ogarnę się czasowo, a Wy mi dajcie znać w takim razie, skoro zabieracie siebie albo kogoś na kawę, gdzie jest Wasza ulubiona? Najlepiej takie smakowe, bo ja takie karmelowe, zimowe, ja nie, bardzo nie lubię pumpkin spice latte, to kompletnie nie jest mój klimat, chociaż to już chyba też już nie jest sezon. Ale gdzie właśnie najbardziej lubicie pić kawę i jaką? Dokładnie. Proszę mi tam całe swoje zamówienie wypisać na dole, e, więc fajny dzień, e, możemy zrobić coś e, drobnego albo dla siebie, albo właśnie dla kogoś, e, z kim macie ochotę po troszeczkę poplotkować i <laughs> wypić kawę. To ja działam dalej i odzywam się potem. Kurczę, wiecie co? Jest godzina osiemnasta dwanaście. Mało dzisiaj y, się odzywałam, ale jak skończyłam nagrywać te wszystkie rzeczy, to po prostu usiadłam do kompa, co ja tu mam? Usiadłam do kompa i zaczęłam wszystko po kolei montować na dzisiaj. Chciałam też powrzucać w końcu jakieś story, dlatego że e, nie wrzucam praktycznie w ogóle nic. I proszę bardzo, mamy osiemnastą i ja tak naprawdę jeszcze nie skończyłam, bo chciałabym jeszcze zrobić TikToki, ale robię sobie przerwę i zastanawiam się, czy po prostu dzisiaj już nie odpuścić, chociaż nie wiem, czy jestem w stanie, bo bardzo chciałabym, no idę teraz na spacery, ale później e, chciałabym na przykład właśnie skoczyć jeszcze do pasażu, zawsze muszę myśleć, czy to jest pasaż, czy to jest galeria, mieszkam tu już tyle lat i nigdy się nie nauczę. Do pasażu, do Kontigo, bo w ogóle kończy mi się moja konturówka Diana. I na stronie Glam Shopu w ogóle teraz jest promka na chyba na całą, na wszystko i też wchodzą w te wszystkie w prom-, współpracę, więc cała moja kolekcja ślubna i paleta abstrakcja jest też na promce. No i pomyślałam, że dobra, zrobię sobie zapas konturówek Diana. Ja wchodzę, ja wiedziałam, że ona jest wyprzedana, ale nie wiem, jakimś cudem liczyłam, że może będzie. Nie było, więc wchodzę na Kontigo. Nie ma, też jest wyprzedana, więc chcę podjechać do pasażu i zobaczyć, czy tam będzie stacjonarnie. I od razu kupiłabym sobie i Alanowi. Zabieram Alana, zabieram Cię na kawę! Uuu, do Maka! I kupimy sobie po kawie i potem bardzo chciałabym pojechać na siłownię. Bo w tym momencie siłownia No my to tak nie za bardzo. Ostatnio ćwiczyłam po prostu w domu, ale bardzo mi brakuje tej siłki i bardzo chciałabym iść, więc pomyślałam, że dobra, już nie dajmy się zwariować. Ja muszę mieć czas, chociaż na jakiś, nie mam, ale na, na trening i przez to nie wiem, czy ten vlog nie pojawi się później, bo jak ja pójdę na siłkę, to ja już w nocy nie dam rady tego vloga zmontować, bo muszę jutro wcześniej wstać, bo jutro robimy tą sesję. Więc jak pójdę spać o trzeciej po zmontowaniu tego vloga, to nie ma szans, że wstanę rano. Chociaż może raz. No ale no jak ja będę na tych fotach wyglądać? Idę na spacery, wybiegać miśki, wracamy, pojedziemy do pasażu i może mi się uda skoczyć na siłkę. Taki jest plan na dzisiaj. Nie padało, a ja wyszłam na spacer i co? I zaczęło padać. Ale jestem z Pluszka bardzo dumna, bo mimo tego, że jest strasznie zimno, to robimy dłuższy spacer. Więc chyba Pluszaczek potrzebował tego. Zostań. Super! Patrzcie, jakiego mam śnieżnego pieseczka. No już ci daję nagrodę, już, już. Wiecie? Patrzcie, jaki śnieżny piesio. No śnieżny piesek jesteś, misio. No kto jest śnieżną kuleczką? Już nie mam, zjadłeś wszystko. Idziemy do domu. Dobra, let's go. Sprawdźmy, czy będzie. I chcę jeszcze zobaczyć, czy będzie puder z Rosie. I co, i co? Tu jest... To jest Flora. Kurczę, serio, nie ma Diany. No nie ma Diany. O, nie jestem zadowolona. I słuchajcie, udało mi się kupić ostatnie dwie konturówki i jeszcze musiałam się zapytać, czy w ogóle są, bo właśnie tam na górze ich nie było, ale były schowane, więc wzięłam tyle, ile było. To jest taka moja um, idealna, ja ją stworzyłam. I to jest właśnie taka moja idealna konturówka na co dzień, więc ja nie mogę żyć z opcją, że jej nie będę miała. A teraz zabieram cię na kawkę. Jaką sobie weźmiesz?
Nie wiem.
Ale bierzesz...
Taką jak ty.
No ja chcę tą co zawsze.
Bo taką mordownianą to mam w domu.
Aha, no dobra. Chyba że chcesz gdzie indziej iść.
Nie, jest git.
Czy ja jestem ślepa? A, dobra, napoję. I to było... Ee, u, to. I dla siebie biorę bezkofeinową. I dla Alana yy, bez zmian. To jest twoja. No dobra, ja jestem już po treningu, teraz białko i zbieram się Do domu. Zrobiłam dzisiaj pośladki, ale w międzyczasie odpisywałam jeszcze na komentarze na Outspire, bo wrzuciłam dzisiaj info o nowym modelu bluzy i właśnie było sporo komentarzy, więc w ogóle jeżeli y, komentujecie posty na Outspire na Instagramie, bardzo dziękuję, bo powiem Wam, że czasami mam tam lepsze statystyki niż na MsDoncelicie. No a wiemy dobrze, że Instagram e, trochę umiera, więc jestem e, turbo wdzięczna za wszystkie komentarze, więc bardzo dziękuję. Dzień dobry, witam Was w piątek. Ja wiem, że przez dwa dni nie było vlogmasów, ale wczoraj rano obudziłam się z taką migreną, że do chyba dziesiątej kompletnie nie byłam w stanie wstać z łóżka. Później nie wiem jakim cudem, ale wyszłam, natomiast no nie byłam w stanie kompletnie nawet otworzyć oczu do nie wiem której, więc ym, pracowałam po prostu przy kompie. Ja wiem, że to też nie brzmi logicznie, ale po prostu musiałam, bo mamy tyle pracy w związku z dropem, który kiedy wy oglądacie ten film, albo właśnie startuje, albo już wystartował. Nie wiem, kiedy ja go wrzucę, bo nie wiem, kiedy go zmontuję, dlatego że dzisiaj jest piątek, drop mamy w sobotę o dziesiątej, a my dopiero teraz, słuchajcie, robimy foty. A jak widzieliście we vlogach, cały czas coś było nie tak i nie mogliśmy tego robić. Wczoraj mieliśmy, no to tak mnie po prostu... Ja już nawet mówiłam mojej mamie, że nawet jak będę miała migrenę, to będę musiała, ale ona mnie tak całkowicie zmiotła. No ja nie byłam w stanie w ogóle wyjść z łóżka do dziesiątej, a potem kompletnie w ogóle otworzyć oczu, bo po prostu to taki był ból, więc dlatego też nie było vlogmasu, no bo nie nagrywałam kompletnie nic, bo stwierdziłam, że dobra, jak i tak już umieram, to mogę umierać jeszcze trochę bardziej i po prostu pracować. I mam właśnie na sobie nasz nowy model bluzy, czyli regular. Jeżeli e, nie lubicie tak oversize'owych bluz jak nasza Oversized Essential, no to mamy właśnie wersję regular i ja mam na sobie rozmiar S i jeszcze jest jedna mniejsza, więc cały czas się rozwijamy i słuchamy tego, co do nas e, mówicie, piszecie, jakie uwagi zostawiacie i właśnie analizujemy to i robimy, tworzymy takie rzeczy, które Wam będą się podobały najbardziej, więc będzie taka bluza i to jest też ostatni raz, tak mi się wydaje, kiedy będzie odcień chocolate brown, dlatego że no po prostu już widzimy, że rynek się nasycił i będziemy iść w kolejne kolory, więc jeżeli ten kolor bardzo Wam się podobał, no to to jest ostatni moment na to. Później siadam i wszystko będę masowo edytować. Całe szczęście większość już postów na Outspire wrzuciłam. Został mi jeszcze jeden, dlatego z promką, dlatego że ogólnie będziemy wrzucać nowości i te rzeczy, które są na stronie, nie wszystkie, ale naprawdę bardzo dużo będziemy przeceniać jeszcze bardziej i od razu odniosę się do tego, co mówiłam wcześniej, że nie będziemy mieć żadnych promocji. Jak widzieliście na Black Friday nie zrobiliśmy promocji, dlatego że stwierdziliśmy, że lepiej jest zrobić to za jednym razem, nie żebyście płacili po pierwsze dwa razy za przesyłkę, Po drugie robili dwa razy zamówienia, bo wiecie, zawsze jest lepiej zrobić jedno duże niż kilka małych, pod każdym możliwym kątem. Więc postanowiliśmy połączyć po prostu te dwa momenty i nowy drop i promocję jako jedność, żeby po prostu każdemu było łatwiej. No i też jeszcze druga kwestia tego, że mówiłam, że ogólnie mamy bardzo małe marże i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie, kiedy przeceniamy te rzeczy, to albo na nich praktycznie już nie zarabiamy, albo dosłownie dwa trzy złote, więc to nie jest to, że jesteśmy w stanie tyle przecenić, ale po prostu chcemy zrobić miejsce na nowe rzeczy, które będą w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc chcielibyśmy troszeczkę wyczyścić magazyn. Bierzemy też oczywiście wszystko pod uwagę, to ile jak się co sprzedaje. Wiecie, kiedy zaczynaliśmy, kompletnie nie wiedzieliśmy jakie ilości, teraz już trochę lepiej to szacujemy, więc mam nadzieję, że im będzie dalej, tym będzie coraz lepiej, no ale cały czas się uczymy, cały czas jesteśmy nową marką, no i też nie oszukujmy się, że nie zaczynamy od zera, więc też te ilości muszą być trochę większe, no bo mam Was, a Wy jesteście zainteresowani tym, co otworzę, za co oczywiście bardzo dziękuję, bo nie oszukujmy się, że bez Waszego wsparcia no, bylibyśmy całkowicie w innym miejscu i bardzo się też cieszę, że nie traktujecie tego jako kolejny merch jakiegoś tam youtubera, tylko widzicie, że ta jakość jest dużo, dużo lepsza i że no kurczę, słuchajcie, szukaliśmy tego materiału bardzo długo. Um, Alan nosi też bluzy, swoją bluzę jeszcze od, przez, od półtora roku cały czas. No i właśnie też w sobotę wychodzi w końcu męska kolekcja, więc tyle. Poganiam Alana i działamy z fotami dalej. Słuchajcie, ja już skończyłam. Nie widać cię. Ja już skończyłam robić zdjęcia i teraz czas na Alana. Debiut. I debiut też dla mnie, bo ja, chociaż w sumie nie, bo już w Rzymie tam coś ci nakręciłam, ale ogólnie nigdy wcześniej nie robiłam tylko i wyłącznie Alanowi zdjęć, ani Alan nigdy wcześniej tylko nie pozował. Tylko i wyłącznie Alan, no wiecie, o co chodzi. Więc jestem bardzo ciekawa, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że szybko. Na ten moment jest szesnasta dwadzieścia, a ja mam jeszcze tyle pracy, więc mam nadzieję, że pójdzie nam to szybko. Nie mamy tego dużo, bo jeżeli chodzi o męską kolekcję, to mamy dwa kolory t-shirtów. Są t-shirty oversize, które Alan z wielką chęcią zaraz Wam pokażę. I mamy essential hoodie, czyli po prostu bluza. Ona nie jest ani... Ona po prostu ona jest regular. To nie jest oversize, jeżeli chodzi o męski drop. Natomiast t-shirt jest, on jest taki fajny, luźny, ale od razu jak będą pytanie, czy będzie regular, nie będzie takiego klasycznego regulara, tylko on, słuchajcie, ta koszulka, którą my szykujemy jeszcze, o, ale za każdym razem jak w niej jest ubrany, to ja po prostu nie mogę przestać się zachwycać. To jest też inny materiał, taki bardziej lejący, genialny i on po praniu po prostu zachowuje się, zachowuje się idealnie, ale to kiedy myślisz, że...
Nie wiem.
Nie chcę nic.
Na wiosnę.
O, nie wiesz.
Tak myślę. A jeżeli chodzi o męskie t-shirty, to one są o jedną gramaturę grubsze niż te damskie. I więc one są takie fajne, konkretne, mięsiste. Zaraz Wam je pokażę. Dobra, i tak właśnie wygląda t-shirt męski, więc widzicie, gdzie się kończy. Dajesz model. Yeah! Jeszcze od tyłu. Od tyłu pokaż. I też jeżeli chodzi o przód, o haft, to jest tak samo zrobione delikatnie jak w damskiej, czyli jest po prostu wyhaftowany w czerni. Dobra, lecimy z fotami. A, i Alan nosi rozmiar L, rozmiarówka jest od S do X L. Dobra, y, gdzie ty jest ten telefon stąd? Chyba sobie żartujesz.
Ja już sesji.
Na sesji telefon w kieszeni. Y, tą...
Tak powinienem mieć trzy. Halo?
Tą do kieszeni, tą luźno. I teraz weź mi pokaż, popatrz się, nie patrz się w ogóle w aparat, nie ma opcji takiej. O! Ej, no i git! Ale weź, nie dawaj tak głowy aż tak, bo wtedy masz zaburzoną szczękę. O, jeszcze trochę niżej głowa. I w bok bardziej do mnie. I tak przechyl. O, o! Ale bardziej mi się podoba, jak była jedna ręka.
Mam krwotok.
Co masz?
Krwotok.
Alan powiedział, że ma krwotok, bo ogólnie Alan jest taki, że mu często krew z nosa leci, tak po prostu randomowo. Bo tak lubi. I każdy ma jakieś tam hobby, nie?
Kobiety mają okres, mężczyźni mają krwotok z nosa.
I głowa jeszcze bardziej. O, jeszcze bardziej.
Już wyginaj. No, do jutra będziemy trzaskać.
Ja się dobrze bawię, nie wiem czasu, ja się dobrze bawię. Dobra, a tak wygląda bluza, więc też mamy bardzo delikatny haft. I no powiedziałam, że to jest taka klasyczna, idealna bluza na co dzień. Nie jest ani zbyt obcisła, ani zbyt oversize'owa i Alan nosi rozmiar L. I tutaj też jest rozmiarówka od S do X L. No i długość. Alan ma nadprzeciętnie długi tułów. Może nie aż nadprzeciętnie, ale raczej jest z tych dłuższych. Ja na przykład mam bardzo krótki. I jak widzicie, nawet jeżeli macie kogoś z dłuższym tułowiem, to też będzie gitesik.
Już, już.
Pluszuś ma super długi tułów. Mamy w pół do pierwszej. Ja właśnie zrobiłam sobie przerwę na herbatę, bo skończyłam edytować wszystkie zdjęcia i zrobiłam też banery na stronę i na stronę i pod telefon. I to jest herbata z jabłkiem, z cynamonem i jeszcze z czymś różanym. O, i fajna. Fajna, bo tak fajnie rozgrzewa. Więc y, będę sobie piła tą herbatę. Zaraz właśnie wracam jeszcze do filmów, ale chciałabym Otworzę z Wami kalendarz, bo jak nie nagrywałam, to kompletnie go nie otwierałam, więc jestem ciekawa. Przyszła też do mnie paczka z marki Q and A i chcę ją otworzyć. Dostałam jeszcze inne paczki, ale ta jakoś tak wyjątkowo mnie ciekawi, bo jestem, nie mam pojęcia, co może być w środku. Ale najpierw kalendarz, więc czekajcie. Jaki mamy dzisiaj? Dzisiaj już mamy siedemnasty, ale widzę, że piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Dobra. W piętnaście mamy dwa cienie. Blok czekoladowy. U... Lubię takie kolorki. I to jest taki fajny czekoladowy odcień. Coś czuję, że te maty w tym kalendarzu, jak się je połączy razem, to po prostu będzie idealna paleta na co dzień. I kolor nieoczywisty to już jest Turbo Pigment. No i to jest właśnie taki odcień, który mieni się na przeróżne odcienie. I co tutaj jest? O, rzęsy, <laughs> rzęsy i kryształki. Ja w ogóle, powiedz mi się, no, miałam właśnie mówić, powiedz mi się, żeby chopał. Chopał. Um, chyba mu się zimno już w dupkę zrobiło. Zimno ci, misio, w dupkę. Misio, zimno w dupkę. No ja wiem. Ja sobie kupiłam jakiś czas temu właśnie takie kryształki, ale jeszcze nie miałam okazji, żeby je sobie poprzyklejać w makijażu, więc może to jest to. U, ale ładne są te rzęsy, chociaż one tam są takie dosyć spore. One się nazywają akcenty. Może nie, że spore, ale są takie długie, więc jestem ciekawa, jak one u mnie będą wyglądały. Ja zdecydowanie jestem fanką kępek. Zresztą dzisiaj mam też kępki na oczach. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Muszę się już zmyć. Zaraz pójdę się jeszcze zmyć, zanim wrócę do pracy. Um, ale no zobaczymy. Muszę w wolnym czasie się trochę pobawić makijażem, bo powiem Wam, że trochę mi tego w ostatnim czasie brakuje. Bo cały czas co prawda robię taki makijaż, który w stu procentach mi odpowiada. Ja się naprawdę bardzo dobrze czuję w takim makijażu, a jak mam kępki, to już w ogóle. No ale czasami fajnie byłoby zrobić coś innego. I to jest różowa beza, czyli taki biały cień, który mieni się na róż. I mamy petunię, czyli matowy odcień, ale już nie w neutralnych kolorach, tylko mamy taki akcent różo-fioletu. Tak wygląda. Fajny będzie do kresek. No już powiem Wam, że dużo tych okienek nam nie zostało. I już prawie, w sumie za tydzień? Za tydzień,
W sobotę? No za tydzień już mamy sobotę.
za tydzień święta. Kiedy ten grudzień zleciał?
Wszystkich świętych, Nowy Rok, zaraz majóweczka, Bożenko i...
Bożenko. Ale w ogóle też edytowałam jeszcze foty Alana. I wiecie co, moglibyśmy na przykład, bo Alan się kompletnie nie czuje do zdjęć. Ale...
Ale jestem piękny.
Co jesteś? Ale nie mówię, że ty nie jesteś piękna.
Piękny.
Ale chodzi o to, że no po prostu Alan się nie czuje komfortowo za kamerą. Logiczne. Każdy ma różne preferencje. I moglibyśmy zatrudnić kogoś do tego, ale wiecie, na początku to są tylko cztery modele, więc my zrobiliśmy te zdjęcia w pół godziny. O mamo, pluszuś!
Śmieciarka już nadjeżdża.
Pluszuś! Pluszuś, ty idziesz jutro do fryzjera, wiesz?
Przyda ci się, co?
On wygląda koszmarnie.
Trochę wygląda koszmarnie.
<laughs> Nie, jest piękny, ale wygląda koszmarnie. Zdecydowanie fryzjer mu się przyda. No dobra, i zobaczmy właśnie, co dostałam od Q and A. No, ale ogólnie obrabiałam te foty i naprawdę spoko Alan wyszedł na tych zdjęciach. Jest tam jedna taka, gdzie wygląda, jakby był tam za karę. Myślałam, że żyga. Yy, ale jak coś, to nie był tam za karę. Okej, i mamy dwa produkty. Cleansing Balm. Balm, ale to i Hydrating Cleanser. Ale to jest ten do pierwszego etapu? Tak. Ej, to przetestujmy sobie jeszcze dzisiaj. Co wy na to? Idziemy to sprawdzić. Ale zanim, to jeszcze y, kalendarze adwentowe dla Was. Trzy, o, trzy okienka, czyli piętnaście, szesnaście i siedemnaście. To piętnaście, co? E, dwa podkłady z Eveline Wonder Match Lumi, w zależności jaki odcień. Mam tutaj dziesiątkę dla Was i dwudziestkę. Serum pod oczy z Basic Lab. E, dwa produkty z Bielendy Professional, bo mam tutaj dla Was krem regenerujący z koloidalnym złotem i tonik łagodząco nawilżający z mojej ulubionej serii. I do tego coś z kolorówki, ale też żeby Wam ładnie w domu pachniało, to świeczka z Yankee i to jest Amber and Sandalwood. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie, ale to jest właśnie taka miniaturka. I dalej mamy z Max Factora False Lash Effect Primer, a maskara to Kobo Natural Beauty, maskara wydłużająca. I ostatnia rzecz to bronzer z Eveline Feel the Bronze w odcieniu zero dwa Chocolate Cake. Numer szesnaście to zestaw z Fenty Resting Peach Face, czyli błyszczyk i róż w kremie. Cienie z Eveline, ta taka kolorowa paletka. Te moje ulubione produkty z Equilibry, czyli maska, dokładnie jest to ta maska restrukturyzująca i te kryształki z naturalnymi olejkami, więc to jest numer szesnaście. A numer siedemnaście to dostaniecie taką mini torebeczkę z Michaela Korsa. Dwa produkty z Uzdrowisko. Ja ostatnio właśnie testowałam ich serię z witaminą C, bo to jest ta seria bezolejowa i naprawdę jest świetna, więc tutaj Wam podrzucam tą serię nawilżającą na niedoskonałości, czyli mamy tutaj kwas salicylowy, a tutaj mamy też, ale jeszcze do tego niacynamid i inne składniki. I trzy produkty do makijażu, czyli z Eveline Liquid Highlighter, idealny na Sylwestra, maskara z Max Factora False Lash Effect i pomadka z Kobo, to jest I Love Red, więc jest to odcień czerwony. Jeżeli coś z tego chcecie ode mnie dostać, to pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, skomentujcie ten film tak, jakbyście normalnie go skomentowali i dodajcie hashtag piętnaście, szesnaście albo siedemnaście, w zależności od tego, które okienko chcielibyście ode mnie dostać. A my lecimy do łazienki przetestować ten produkt. Jak widać tego pieseczka, to ewidentnie styrało życie. Popatrzcie. Jaki zmęczony.
I leżę sobie na kanapce. Zdjęłam już kępki, żeby mi tutaj nie wleciały do zlewu. I lecimy. Oj, gęsty. Wiecie, co mi teraz przypomniało, jak tak nałożyłam? Miałam kiedyś taki właśnie w takiej formie balsam z The Inkey List. I on w sumie nie był zły, no ale nie kupiłam go ponownie. O, ale ten ma fajniejszą konsystencję. Uuu, ten ma dużo fajniejszą konsystencję, bo na początku mimo tego, że wydaje się, że on jest gęsty, to on się super tak delikatnie roztapia. No. No dobra, na razie mi się podoba. Konsystencja jest super. O, zobaczcie, i mogę normalnie otworzyć oczy i nic kompletnie nie piecze. Ej, nice. Bardzo mi się podoba. Pierwsze wrażenie naprawdę turbo pozytywne. No, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo przyjemny produkt. Bardzo dobrze mi się go stosowało i bardzo łatwo się też zmywa w kontakcie z wodą, więc super. Używam teraz toniku ze Skintry, ale też widzę, że w ogóle coś mi tutaj powysypywało. Nic nowego nie używam, więc nie wiem, czy to stres, czy coś innego. Czekajcie, używam czegoś nowego? No nie. Ale skończyło mi się też właśnie to serum z Q and A, Q plus A. I nie wiem, czy to się Q and A czyta, czy Q, Q, Q plus A. Ale czekajcie, dam radę jeszcze na raz. To było to serum peptydowe i naprawdę spoko. Ale dosyć szybko się skończyło. Fajnie nawilżało, ma taką formułę bardziej żelową, żelowo-emulsyjną, więc też w ogóle nie jest tłuste, a ładnie nawilżało skórę. I też byłam z niego właśnie zadowolona, dlatego tak z chęcią otworzyłam tą nową paczkę, którą dostałam, bo nie miałam właśnie pojęcia, co w niej jest. No i super, że akurat dostałam to, co bardzo chciałam. Teraz ten krem iGuru z Resibo. No i co? Klasyka, czyli Physiogel i będę nakładać i wracam do pracy. Ale bardzo dziękuję Wam za oglądanie i myślę, że jutro jednak ten vlogmas się <laughs> pojawi, więc do zobaczenia. Pa!